Z każdym dniem mojego panowania Noxus staje się doskonalszym wyrazem mej woli.
Noxus to wielki, wręcz gargantuiczny, oparty na sile i brutalności region w League of Legends. Czy najbrutalniejszy to akurat ciężko powiedzieć, gdyż mamy przecież Wyspy Cienia, gdzie śmiertelnicy często tylko pojawią się na brzegu i już umierają, ale na pewno wojownicze imperium znajduje się na podium w tej kategorii. Dziś zajmiemy się wszystkimi znanymi konfliktami, wojnami i kampaniami Noxusu i przedstawimy sobie jego ekspansję na przestrzeni dziejów. Jest to temat niezwykle istotny, patrząc przez pryzmat Runeterry, gdyż Imperium Noxiańskie wywiera największy wpływ na kształtowanie granic tego świata. Materiał ten dedykuję Jadzgornowi. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem ksywkę. Pięknie dziękuję za wspieranie kanału, zakola zmierzają w twoją stronę i mam nadzieję, że materiał się spodoba. Noxus to imperium, które imperium nie zawsze było, lecz od zawsze musiało walczyć o swoją pozycję bądź przetrwanie. Dlatego najprostszym możliwym sposobem opowiedzenia wam o historii Noxusu, czy bardziej o historii jego ekspansji, jest przedstawienie tych wydarzeń chronologicznie. Dlatego plan na dzisiejszy materiał jest następujący. Najpierw porozmawiamy o czasach Mordekaisera, z którym Noxianie walczyli, później przejdę do fragmentu wojen runicznych, który w zasadzie stworzył noksjańską tożsamość, powiemy o tym, jak Noxus stał się imperium, dalej rzucimy okiem na pierwszą wojnę Noxusu z Demacją, kolejny krok to pierwszy najazd na Ionię, dalej mamy freljordzką kampanię i podchody Piltover, zajmowanie Shurimy, drugi najazd Noxusu na Ionię oraz nadchodzący drugi konflikt Noxusu z Demacją. Jak widzicie, jest tego całkiem sporo, także działajmy. Pierwszym konfliktem Noxusu był w zasadzie czas, gdy oficjalnie Noxus jeszcze w ogóle nie istniał. Był to czas, kiedy na dzisiejszych terenach Centralnego Imperium rządził potężny Mordekaiser, prowadzący wiele krwawych i destruktywnych podbojów. Wzniósł on swoją siedzibę, czyli nieśmiertelny bastion, wokół którego dziś jest obudowana stolica Noxusu, której, co ciekawe, po dziś dzień nazwy Riot Games nie ujawniło. Po polsku określa się ją jako po prostu stolica Noxusu, czy po angielsku jako Noxus Prime. Na samym bastionie myślę bardziej skupimy się podczas materiału stricte poświęconemu Mordekaiserowi, natomiast istotne są tutaj brutalne działania Żelaznego Władcy, które nie mogły przysporzyć mu niczego innego jak wielu wrogów, zarówno na terenach podbitych, jak i sąsiadujących.
Nie wiemy do końca, jak się uformowały, ile czasu tam były i w ogóle nie znamy dużo szczegółów, natomiast Mordekaiser podbijał tereny plemion prenoksjańskich. Były to tak zwane plemiona Noxi, które miały dość brutalnej polityki Żelaznego Władcy, uformowały sojusz i zdecydowały się na walkę. Był to czas, gdy Mordekaiserowi służyła również grupa czarodziejów i magów, tak zwani magowie wewnętrznego kręgu Mordekaisera. Przez zdradę jednej z kobiet należących do tegoż właśnie kręgu imieniem LeBlanc, Mordekaiser finalnie został pokonany i obalony. Tak oto wspominane plemiona prenoksjańskie zażegnały największe zagrożenie tamtych czasów. Wszystko to miało miejsce mniej więcej tysiąc czterysta lat przed teraźniejszością League of Legends. Wspólna walka z Mordekaiserem nieco zbliżyła do siebie plemiona, choć nie do końca. Niestety nie mamy informacji, co działo się przez kolejne czterysta lat historii Noxusu. Ciężko jest zatem również określić, jakie tereny należały oficjalnie do Noxusu w tamtejszym świecie. Na kolejne wieści odnośnie kształtowania się granic Noxusu musieliśmy poczekać aż trzysta dziewięćdziesiąt lat do wojen runicznych, będących, można powiedzieć, seedem z epoki lodowcowej. Stały się tym lepkim czymś, co zatrzymało i trzymało później Noxian razem. Wcześniej nadal ze strzępków informacji wynika, że noksjańskie nacje były podzielone i występowały jako pojedyncze struktury. Dowiadujemy się o tym od Ryza, a w zasadzie tak wynika z historii jego umarłego mistrza Tyrusa z Heli, który w pewnym momencie swojej historii rozmawiał z liderami dwóch wrogo nastawionych do siebie plemion prenoksjańskich. Konflikt opierający się na potężnych runach trwał kilkanaście lat i był niezwykle destrukcyjny dla przyszłych Noxian. Nie tylko dlatego, że wojny runiczne doprowadziły chociażby do zniszczenia obszaru wielkości podobnego do dzisiejszej Demacji na wschód od noksjańskiej stolicy. Prenoksjanie byli bardzo dotknięci tym konfliktem. Według przekazu przez około dziesięć lat trwały walki na tamtejszych terenach i kumulacja magii miała doprowadzić do magicznego skażenia czy magicznego opadu, który miał być śmiercionośny. Dlatego wcześni Noksjanie byli zmuszeni schronić się w nieśmiertelnym bastionie. To wydarzenie zjednoczyło plemiona noksjańskie w jeden lud, od tego momentu sam określający się zbiorczo jako Noxus. Tutaj po raz kolejny mamy ogromną fabularną dziurę trwającą około trzystu pięćdziesięciu lat. Aczkolwiek tutaj nieco informacji jednak mamy. W zasadzie po konfliktach mocno zduszających Noxus w zarodku rozpoczął się czas ogromnej ekspansji tegoż regionu.
Przez kolejne około trzysta pięćdziesiąt lat Noksjanie krwawo zajmowali tereny na wschód od swojej stolicy, gdzie ostatnią zajętą osadą była tak zwana Smocza Brama, co oznacza, że Noxus zajmował już na tamten moment sporą część Valoranu, niebezpiecznie zbliżając się do tamtejszego Zon, gdyż Piltover jeszcze wtedy nie istniało i na horyzoncie zaczęła kreować się możliwość morskich podbojów. W warunkach teraźniejszej Runeterry droga morska ze Smoczej Bramy do Piltover zajmuje około piętnastu dni, natomiast do Ionii już tylko sześć. W ramach ciekawostki dodam, że Kled uczestniczył również w owych noksjańskich wschodnich kampaniach. Tak mówicie, że nic nie mówię o Kledzie. No to powiedziałem. Również dokładnie w trzysta czterdziestym dziewiątym roku po oficjalnym założeniu Noxusu, a około sześćset pięćdziesiąt lat przed aktualnymi wydarzeniami, Noksjanie ustanawiają Imperium Noksjańskie, ogłaszając zacną dla nich ideę zjednoczenia całej Runeterry pod jednym sztandarem. Choć wydaje się, że ta idea nie ma większego sensu, tak Noksjanie dowiedli, że potrafią radzić sobie z przeciwnościami losu. Przez kolejne lata, mniej więcej pięćset czterdzieści jeden, znowu mamy taką dziurę. Aczkolwiek tutaj bardziej możemy się domyślać, co się dzieje, ze względu na strzępki informacji, które mamy. Rozwijają się również inne fronty. Północno-zachodni, gdzie Noksjanie coraz bardziej zbliżają się do Freljordu, i południowo-zachodni, gdzie rozpoczynają się pierwsze starcia z ich naturalnym lorowym rywalem, czyli Królestwem Demacji. Do roku około osiemset dziewięćdziesiątego drugiego po założeniu Noxusu, a przez około pięćset czterdzieści jeden lat, Noksjanie nie napotykali ogromnych problemów podczas swojej ekspansji. Jak się oczywiście domyślacie, nie mogło to trwać w nieskończoność i tutaj rozpoczął się pierwszy konflikt Noxusu z Demacją. Było to starcie dwóch w zasadzie światów, brutalnej, zaprawionej w bojach armii i świetnie wyszkolonej, aczkolwiek nie aż tak licznej armii. Tutaj ogrom światła na całą sytuację rzuca nam Sion, tak zwana ręka Noxusu w tamtych czasach, który prowadził noksjańską kampanię południowo-zachodnią i dotarł aż do Srebrzystych Grzbietów. Pomimo iż Sion wsławił się okrucieństwem i brutalnymi metodami przynoszącymi zwycięstwa, Demacjanom udało się przepędzić noksjańskie korpusy aż do nieistniejącej już fortecy Chwardis, znajdującej się wtedy blisko Bramy Płaczu. Do Chwardis przybył właśnie Sion ze swoim oddziałem, zdeterminowany, aby wybić demacjańskie wojska, lecz dowódca wojsk stacjonujących właśnie w Chwardis miał tak zniszczone morale przez serię porażek, iż pozwolił wrogowi odejść bez walki. Sion, jeszcze wtedy nie będący nieumarłym, wpadł w szał i zrzucił dowódcę garnizonu z murów miasta i rozpoczął ofensywę na demacjańskie siły dowodzone przez Jarvana pierwszego, czyli pradziadka Jarvana znanego z gry. Niestety bądź stety, zależy kogo bardziej lubicie, szał oddziału Siona nie wystarczył. Kompani bohatera zostali otoczeni i powoli wybijani przez Demacjan, choć sam Sion mordował kolejnych wrogów i zbliżał się do przywódcy. Stoczyli oni pojedynek, lecz pomimo zadania śmiertelnego ciosu przez Jarvana pierwszego, Sion i tak był w stanie zedrzeć koronę z jego głowy i zacisnąć wielką dłoń wokół gardła króla. Wojownicy Demacji ranili skrupulatnie Siona, lecz ten nie puścił swojego uścisku, dopóki Jarvan nie umarł. Dopiero wtedy sam Sion poddał się śmierci. Co ciekawe, po dziś dzień tamtejszy obszar wydaje się być niestabilny. Chociażby kolejną eskalacją tego konfliktu były walki Jarvana czwartego. Nie wiemy niestety jakoś wybitnie dużo o tych wydarzeniach, wiemy tyle, że Noxianie cały czas ze swoich tamtejszych granic planują dalsze podboje i ekspansje. Noxianie, prowadząc dalszą kampanię i ekspansję, zaczynają działać jeszcze śmielej i odważniej. Tutaj ogromną rolę odgrywa poprzedni wielki generał Noxusu, czyli Boram Darkwill, prowadzący Noxus przez kolejne ekspansje i podboje. Do dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, czyli dwadzieścia cztery lata w przeszłość względem teraźniejszości League of Legends, działania Darkwilla prowadzą do zajęcia terenów Wielkiej Bariery, gdzie do Noxusu dołączają plemiona Minotaurów, czemu oczywiście sprzeciwiał się Alistar, zdobywają rodzinne miasto Dariusa i Dravena, czyli Bazyliszk, który później i tak się zbuntuje, i Noxianie docierają do końca wschodniej części Valoranu, gdzie granica Imperium znajduje się już niebezpiecznie blisko Piltover i Zaun, bo Piltover już istnieje. Noxus zajmuje również dwie większe wyspy na wschód od Wielkiej Bariery. Dwa lata później Boram Darkwill wprowadza również reformy. Na przykład ustanawia wypuszczenie gladiatorów, najemników czy więźniów, aby ci walczyli dla Noxusu również przeciwko Demacjanom. Militarnie w zasadzie nie ma to większego znaczenia, choć tutaj swój kawałek historii, spory kawałek historii ma Xin Zhao. Tak patrząc szerzej, to regiony na wschód od Demacji, będące pod ochroną królestwa, nie zostają podbite, a wojska demacjańskie radzą sobie z Noxianami całkiem dobrze. Osiem lat później, w roku dziewięćset osiemdziesiątym czwartym, Boram Darkwill decyduje się wysłać swoje wojska do pierwotnej krainy. Widzi on w Ionii szansę na banalny podbój, wszak na pierwszy rzut oka to kraina z rozproszonymi miastami, wioskami i prowincjami, co do zasady niezmilitaryzowana i nie mająca żadnej regularnej armii. Dla imperium bazującym swoją historię na setkach lat podbojów, rzeczywiście brzmi to jak kaszka z mleczkiem.
Wielki generał, nie porzucając innych frontów, a nawet rozszerzając je, zarządza zmasowaną inwazję na archipelag. Noksjanie bardzo szybko zajmują południowo-zachodnią wyspę Ionii z fortecą Faelor, która zostaje bazą wypadową dla dalszej części kampanii. Sam temat inwazji Noxusu na Ionię jest tak ogromny i rozbudowany, że prawdopodobnie powstanie o nim oddzielny materiał. Dlatego dzisiaj mniej więcej przybliżę wam, jak to wyglądało. Noksjanie dopuszczali się okropnych czynów. Mordowali obywateli Ionii, w tym wioskę Ireli w prowincji Navori. Dotarli do najważniejszego miejsca w krainie o nazwie Placidium Navori, zmasakrowali wioskę Wudżu na południu, czy dotarli aż do północnej prowincji Ionii o nazwie Ralin, gdzie próbowali zdobyć klasztor Hirana. W zasadzie przez pierwsze miesiące los Ionii wydawał się być zupełnie przesądzony. Oto ogromna armia staje naprzeciw w zasadzie zwykłym ludziom. Ale jak wiemy, pozory mogą mylić. Niemniej nastąpiło wiele mniejszych i większych sukcesów Ionii, które powoli doprowadzały do odwrócenia się losów tej kampanii. Po pierwsze, wielki generał Darkwill zaczynał być nie do końca poczytalny. Ważniejsze było dla niego odnalezienie jakiegokolwiek artefaktu mogącego wydłużyć jego życie, czy nawet zapewnić mu nieśmiertelność. Dlatego jego decyzje nie do końca były militarnie sensowne. Przykładem tego jest rzeź strategicznie nieistotnego plemienia bardów, którzy pilnowali artefaktu powierzonego im, tadam, tadam, dokładnie przez barda. W Ionii powstał do tego ruch oporu. Mnisi na czele z Udyrem i Lisinem wygrali bitwę o klasztor Hirana, czy w zasadzie przypadkowo dla Noxian, ale niefortunnie, powraca Varus, mordując większą część armii Noxusu wysłanej do prowincji Galrin. I tutaj rzeź Noxian można liczyć wręcz w setkach. Dołóżmy do tego triumf ruchu oporu nad oddziałem Swaina w Placidium Navori, dołączenie do konfliktu takich postaci jak Master Yi, Yasuo czy Karma i wojska noksjańskie zaczynają mieć ogromny problem. W mojej opinii gwoździem do trumny nie było stuprocentowe skupienie się na tamtym froncie, a otworzenie kolejnego. Boram Darkwill wysłał część swojej armii z Dariusem na czele na podbój Freljordu. W sumie to może nie do końca podbój Freljordu, ponieważ celem tej kampanii były żelazne szczyty, gdzie tam znaleziono specjalną odmianę żelaza, która oczywiście pod kątem militarnym była dla Noxian bardzo istotna. Wojska Dariusa rzeczywiście wdarły się całkiem głęboko, aczkolwiek niska temperatura, ciągłe walki, bardziej partyzanckie i brak posiłków doprowadzały do tego, że zimowy szpon wypędził zmęczony i wykrwawiony oddział Dariusa z powrotem do Noxusu. Tam już oczywiście doszło do przewrotu, gdzie Boram Darkwill został zastąpiony przez Jericho Swaina, który ustanowił do tego triumvirat, zapobiegając przyszłym problemom Noxusu, jeżeli na jego czele miał stać jeden niepoczytalny, słaby czy łatwy w manipulacji człowiek. I tutaj pod kątem politycznym Pod kątem polityki Noxusu bardzo dużo się zmienia, ale zmienia się w zasadzie w działaniach, a nie w samym celu. Nowy wielki generał podchodzi do ekspansji Noxusu o wiele bardziej strategicznie i wyrachowanie. Zakończyła się inwazja Noxian i choć atakowali oni wiele miejsc w pierwotnej krainie i weszli bardzo głęboko na terytorium Ionii, finalnie ostały im się tylko mniejsze fragmenty archipelagu na południu, aczkolwiek obecność Noxusu na tamtych terenach jest bardzo znacząca. Niektórzy mieszkańcy Ionii chcą z nimi walczyć i wyrzucić ich ze zdobytych obszarów, a inni nawet pogodzili się z obecnością innego, wręcz wrogiego narodu i nawet zaczynają przyjmować niektóre ich tradycje czy rozrywki. Mówię tutaj o lorowym rozszerzeniu, jakie zapewnił nam Sett przy swoim wyjściu, gdzie pokazane i powiedziane było, że niektórzy mieszkańcy Ionii bardzo cenią sobie krwawe rozrywki Noxian, czytaj walki na arenie. Tutaj zbliżamy się w zasadzie do współczesności i tak jak wspominałem, takiego bardziej strategicznego podejścia Swaina. Przez kolejne lata Noxus podejmuje kolejne działania aneksyjne lub tworzy pod nie grunt. Po pierwsze, Imperium nie ogranicza się już tylko do archipelagu Ionii czy Valoranu, lecz również udaje się na kontynent Shurimy. Tam w zasadzie upadłe pustynne Imperium również wydaje się być bardzo prostym kąskiem dla wojsk Noxusu i zajmują one kolejne połacia terenu starego Imperium. Wydaje mi się, że Azir by się z tym nie zgodził, ale jeszcze do takiej konfrontacji nie doszło. Co ciekawe, część wiosek i miast Shurimy dobrowolnie się na tą aneksję godzi, gdyż widzi w tym szansę na rozwój i powrót dobrobytu sprzed setek lat, sprzed upadku Imperium i śmierci Azira. Ponieważ minęło już trochę czasu od jego powrotu, natomiast nie każdy w Shurimie o tym wie. Po drugie, jeżeli oglądaliście serial Arcane, na pewno kojarzycie matkę Mel. Przyjechawszy z Noxusu, otwarcie mówi o planach względem miasta postępu. Oczywiście Arcane jest niekanoniczną historią, aczkolwiek w tej sytuacji ten wątek nie jest tak daleki od prawdy, jakby się mogło wydawać, lecz w kanonie mimo wszystko jest to pokazane nieco bardziej zachowawczo i nieco bardziej pasuje to do polityki Swaina i samych teraźniejszych noksjańskich działań. Otóż w Imperium istnieje taki zawód jak inżynier wojny. W uproszczeniu są to szkoleni szpiedzy mający za zadanie zinfiltrować dany obszar, dane miasto czy społeczność, aby wybadać ich cechy i zdobyć informacje mogące być pomocne w przyszłym ataku. Inżynierowie są wysyłani parami i w Piltover również są obecni. Co prawda Caitlyn udało się złapać Tamarę, jedną z wysłanych tam inżynierek, niestety druga osoba z pary przeniknęła do jednego z najważniejszych klanów piltoverskich i prowadzi przedinwazyjny wywiad. Zatem Noxus już prawie wszędzie prowadzi swoje kampanie i działania.
W aktualnej historii zdarzały się mniejsze bądź większe niepowodzenia Noxusu. Na przykład dwa lata przed wspominanymi wydarzeniami Darius i Draven muszą odbić zdobyty wcześniej przez Noxian Bazylisz. Natomiast największą porażką dla Noxian jest drugi najazd Noxusu na Ionię. Nie wiemy o nim wiele. Wiemy, że po raz kolejny wojska noksjańskie zostały wysłane do Ionii na niezdobyte brzegi, a sytuacja została przedstawiona w cinematiku Awaken. Trzeba powiedzieć, że jest to chyba najbardziej wyrazista porażka Noxusu, gdzie pojawienie się wielu silnych ioniańskich obrońców, takich jak Kennen, Karma czy Yasuo, doprowadza do odparcia tegoż najazdu. Choć chciałbym wam powiedzieć, czy porażka Noxian w Awaken to koniec, czy co było dalej, wcześniej, czy w zasadzie cokolwiek więcej, nasza wiedza na moment tworzenia przeze mnie tego materiału ogranicza się niestety do wydarzeń z Cinematica. Przypuszcza się aczkolwiek, że najazd trwał dłużej, że był to tylko jego początek, niestety na ten moment nic więcej nie wiemy. Jeżeli zatem sobie spojrzymy na ogrom Noxusu względem mapy Runeterry, gdzie Noxus wyrósł z kilku plemion do imperium zajmującego znaczący obszar lądów runeterańskich, można się zastanowić, czy rzeczywiście Noxianie mają potencjał na zdobycie wszystkich ziem świata League of Legends. Moim skromnym zdaniem nie, aczkolwiek chciałbym zobaczyć, jak próbują. Musiałoby się to wiązać z użyciem jakichś mrocznych sekretów, które są zamknięte i ukryte w nieśmiertelnym bastionie. Niemniej, patrząc jeszcze raz na mapę Noxusu, wydaje się, że to koniec naszej podróży, że nic więcej nie wiemy. A co jeżeli wam powiem? Pewnie się tutaj w ogóle nie zdziwicie, wojska noksjańskie zaszły dalej, niż pokazuje to oficjalna mapa Runeterry. No właśnie, dzięki mającej już półtora roku powieści Garen First Shield wiemy, że wojska Noxusu coraz bardziej zbliżają się do Demacji. Udało im się przejąć władzę w Nockmirch, w co była zamieszana między innymi LeBlanc i Garen wraz z Quinn prawie stracili tam życie, walcząc z wojskami Noxusu. Zajęcie tego niezależnego państwa daje Noxianom świetne możliwości dalszej ekspansji od wschodu i południowego wschodu. Również wiemy, że to już się w zasadzie dzieje. Noxianie zawsze byli brutalni, aczkolwiek teraz w walce z wojskami Demacji na większą skalę wykorzystują nieumarłych, którzy, jak się przynajmniej wydaje, na razie odnoszą zwycięstwa, masakrując demacjańskich obrońców. Myślę, że trzeba to powiedzieć. Potencjał na mini-eventy związane z ekspansją Noxusu jest wręcz przeogromny. Halo Riot, kiedy event z Noxusem? Aha, skiny deluxe najpierw. No dobra, no poczekamy.
Tak sobie wyobraziłem, jakby to było, jakby gracze głosowali w takim evencie za danym obszarem, danym miastem, daną wioską, czy Noxus je zdobędzie, czy nie. Swoją drogą, kiedy jakaś strategia, jakiś R T S czy cokolwiek podobnego w świecie League of Legends? Czy po tym materiale nie macie jeszcze większego wrażenia, że to jest coś, czego potrzebujemy? Kochani, jeżeli bardziej chcielibyście się jeszcze zagłębić w losy Noxusu, to polecam ten materiał, a na ten moment chciałbym wam pięknie podziękować za obejrzenie tego materiału i widzimy się oczywiście w kolejnych. Trzymajcie się, miłego dnia, wieczoru, rana, kiedy to oglądacie. Trzymajcie się. Cześć.